Witam Was, z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na pierwsze wrażenia z użytkowania Samsunga Galaxy S6. Telefon ten służy mi jako takie moje codzienne urządzenie, z którego głównie korzystam już od tygodnia, tak więc myślę, że w końcu to jest dobra pora na nagranie właśnie pierwszych wrażeń. No i chyba zaczniemy od samego wykonania. No i jak dobrze wiecie, poprzednie urządzenia z serii Galaxy S zazwyczaj były wykonane z tworzywa sztucznego, co większości użytkowników się niestety nie podobało, ponieważ no, telefon nie wyglądał na to, ile producent sobie za niego życzył. Tak więc to była taka jedna z wad, które w końcu w szóstej generacji tego urządzenia zostały wyeliminowane. No i trzeba powiedzieć, że S6 wygląda na urządzenie warte 3000 zł. Co mi się spodobało od razu na temat właśnie wykonania, to jest ramka, która została umieszczona tutaj dookoła całego urządzenia. To, co mi się spodobało, to przede wszystkim to, że posiada ona takie jakby zaokrąglone krawędzie, co poprawia nam chwyt urządzenia, dzięki czemu pewniej leży w naszej dłoni. Co mi się również spodobało, to to, że nie jest ona w żaden sposób lakierowana, to znaczy, że kiedy jakieś zarysowanie się pojawią bądź obicia na niej, to będą w takim kolorze, w jakim jest tutaj aluminium właśnie tej ramki, więc to nie będzie jakoś strasznie wtedy wyglądać. Natomiast przez takie wykonanie oraz również zastosowanie z tyłu tafli szkła, niestety Samsung pozbył się tutaj takich głównych opcji, jakie wyróżniały poprzednie urządzenia z serii Galaxy S. To znaczy to, że mogliśmy sobie tu wsadzić kartę microSD, a także samodzielnie wymienić baterię. Tutaj niestety tego nie mamy. Mamy do wyboru tylko kilka opcji pamięci wewnętrznej i tyle. Nie możemy samodzielnie wymienić baterii ani rozszerzyć pamięci. Tak naprawdę najbardziej mi się nie podoba to, że nie możemy sobie tutaj właśnie włożyć karty microSD, na przykład z dodatkowymi filmami, muzyką bądź innymi tego typu plikami. Co do szkła z tyłu, to o ile w białej wersji nie widać tego mocno, to z tego co wiem na złotej, na zielonej bądź na czarnej wersji niestety dość znacząco widać tutaj zabrudzenia, kiedy po prostu nie używamy telefonu w żadnym pokrowcu. To jest, można powiedzieć, wada po prostu, że musimy często wycierać tą tylną ściankę, żeby utrzymać ją w miarę takiej czystości. Jedyny element tak naprawdę w wykonaniu, który mi się najbardziej nie podoba, to jest umiejscowienie aparatu. Oczywiście nie czepiam się tego, że tutaj obiektyw wystaje, ponieważ w tym momencie chyba w większości smartfonów obiektyw wystaje i nikt z tego problemu nie robi, ja też nie robię. Natomiast nie podoba mi się sposób to, w jaki producent wkomponował tutaj obiektyw aparatu.
Wygląda to tak, przynajmniej w moim odczuciu, jakby ktoś o tym zapomniał i w porę się zorientowali i dokleili tutaj obiektyw aparatu. To jest oczywiście moje wrażenie, nikt się nie musi z tym zgadzać, ale właśnie taką mam opinię o oczku aparatu. Ale ogólnie ujmując, S6 naprawdę wygląda bardzo elegancko, bardzo estetycznie i jest świetnie wykonana. Tutaj nie ma żadnych problemów właśnie jeśli chodzi o jakieś trzeszczenie bądź inne tego typu rzeczy. Przechodząc do ekranu, to jest aspekt, który naprawdę robi na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Przede wszystkim dlatego, że zastosowano tutaj naprawdę ogromną rozdzielczość, jak na wyświetlacz o przekątnej 5,1 cala. Mamy tutaj rozdzielczość 2560 na 1440 pikseli. No i to nam zapewnia naprawdę ostrość wszelkich obrazów. Naprawdę ekran jest ostry jak brzytwa i tutaj nie ma problemów, jeśli chodzi o odwzorowanie obrazu. No i również, jak to w ekranie AMOLED, wydaje mi się, że również tutaj Samsung podkręcił w szóstej generacji S-ki kolory, dzięki czemu AMOLED wygląda jeszcze lepiej i z całą pewnością jest to chyba najlepszy ekran w urządzeniu mobilnym, jaki widziałem, więc naprawdę to jest genialny element tego urządzenia. Teraz bateria. No i niestety tutaj trochę ponarzekam. Bateria na początku użytkowania niestety nie wystarczała mi na cały dzień, taki pełny dzień użytkowania telefonu, czyli oczywiście uruchomiona synchronizacja, uruchomiona lokalizacja i inne tego typu rzeczy. No i niestety po około 2 godzinach, a nawet poniżej godziny zdarzały mi się wyniki, przepraszam, poniżej 2 godzin zdarzały się wyniki, że po prostu już po 2 godzinach uruchomionego ekranu nasza bateria wołała o doładowanie. No i to poprawiło się jakiś czas temu, kilka dni temu Galaxy S6 zaczął uzyskiwać trochę lepsze wyniki w takim również codziennym użytkowaniu, czyli synchronizacja, lokalizacja, LTE oraz Wi-Fi cały czas uruchomione. No i teraz udaje mi się dobić do 3 godzin, nie więcej, niestety więcej niż około 3 godziny na podświetlonym ekranie mi się tutaj nie udało uzyskać, natomiast z urządzenia naprawdę korzystałem tak dość mocno, prawie maksymalna jasność była ekranu, tak więc tak to wygląda. Oczywiście plus tego, że mamy tutaj szybkie ładowanie, tak więc w przeciągu godziny jesteśmy w stanie naładować nasze urządzenie, powiedzmy o tych 40% naładowania. Natomiast to tylko działa z oryginalną ładowarką, kiedy mamy podłączenie do normalnego gniazdka. Kiedy chcemy ładować z powerbanka, no to niestety to już się odbywa trochę wolniej. No i tak naprawdę chyba bateria psuje całe moje świetne wrażenie na temat tego urządzenia, ponieważ oprócz baterii, szczerze mówiąc, tutaj większych wad nie dostrzegam.
Przechodząc do samego systemu, możemy dostrzec, że nakładka TouchWiz tutaj po prostu uległa takiemu odchudzeniu. Wszelkie ikony wyglądają na takie wykonane w stylu flat i naprawdę to mi się bardzo podoba. Sam system, muszę Wam powiedzieć, że również jest świetnie zoptymalizowany. Pomimo tego przeładowania ogromem funkcji, jakie posiada nakładkę TouchWiz, to wszystko jest tak fajnie posortowane, przede wszystkim mam tu na myśli interfejs ustawień, że naprawdę każdy powinien się w tym bez problemu połapać i wybraną opcję po prostu tutaj znaleźć. No i jeśli już jesteśmy przy opcjach, warto wspomnieć o tym, co tutaj doszło. No i doszły przede wszystkim motywy. Możemy w końcu sobie tutaj instalować dodatkowe motywy. W tym celu możemy przejść do sklepu. Mamy również kilka takich zaprezentowanych, od razu dwa motywy mamy. Ja szczerze nie jestem tego zwolennikiem, ponieważ większość motywów, jak sobie przeglądałem w sklepie, jakoś nie trafia w moje gusta, ale oczywiście o gustach się nie dyskutuje, ale z całą pewnością należy tutaj powiedzieć, że motywy możemy tutaj sobie oczywiście ustawiać. Kolejna rzecz, jaką poprawiono względem poprzednika, to jest czytnik linii papilarnych. No i to jest chyba rzecz, z której najczęściej korzystam. Przede wszystkim korzystam dlatego, że w końcu to dobrze działa. W S5, jak pamiętacie, czytnik linii papilarnych działał na zasadzie przesunięcia wybranym palcem po przycisku Home. No i niestety to rozwiązanie powodowało wiele błędów i wiele po prostu takich sytuacji, że czytnik nie mógł odczytać naszych linii papilarnych. No i tutaj chyba zastosowano podobną technologię jak Touch ID znane z urządzeń Apple, czyli po prostu wystarczy palec przytrzymać na przycisku Home i dosłownie natychmiast urządzenie jest odblokowywane. Tutaj krótki przykład, naciskam przycisk Home, przytrzymuję i dosłownie poniżej sekundy mój odcisk palca jest tutaj bezproblemowo odczytywany, więc to jest naprawdę świetna rzecz. Z takich ciekawszych również rzeczy, jakie tutaj doszły, to w ustawieniach dostępności mamy tryb jednego dotknięcia, czyli wyłączamy sobie ekran oczywiście i przesuwając ręką w tenże sposób urządzenie może nam się podświetlić, wyświetlić jakieś powiadomienia nasze, godzinę, inne tego typu rzeczy. Z tego, co sprawdzałem, naprawdę działa to bardzo dobrze i świetnie jest to po prostu odczytywane. Wystarczy w ten sposób ręką machnąć tutaj nad czujnikiem, właśnie tutaj nad ekranem i po prostu jest to wszystko fajnie wychwytywane. Oczywiście zrobię Wam osobny film prezentujący nakładkę TouchWiz, ponieważ tutaj jest jeszcze więcej naprawdę do opowiedzenia, a tymczasem przejdę do samego aparatu. O ile sama matryca nie robi tutaj jakiegoś ogromnego wrażenia, ponieważ jest to 16 megapikseli, to jasność tego obiektywu, czyli f1.9, już robi wrażenie i do niedawna tak naprawdę Galaxy S6 był smartfonem z najjaśniejszym obiektywem. Teraz przegonił go LG G4, a także Huawei P8 i tam bodajże te urządzenia mają f1.8.
Co do jakości zdjęć, muszę Wam powiedzieć, że stoi ona na bardzo wysokim poziomie. Czy to tak naprawdę robimy zdjęcie z bliskiej odległości, czy robimy jakieś zdjęcie panoramiczne, naprawdę jakość zawsze stoi na bardzo wysokim poziomie. Przede wszystkim świetne odwzorowanie kolorów, świetna ostrość tych zdjęć i to naprawdę zrobiło na mnie bardzo pozytywne wrażenie, czyli właśnie ostrość zdjęć. No i również zdjęcia przy słabszym oświetleniu, tutaj specjalnie przewinę, robiłem zdjęcia właśnie już wieczorne i trzeba przyznać, że one są naprawdę bardzo jasne i świetnie jest tutaj wszystko odwzorowane. Więc naprawdę aparat to jest rzecz, która robi tak naprawdę na mnie tutaj ogromne wrażenie i Galaxy S6 może śmiało zastąpić dobry aparat kompaktowy i wydaje mi się, że nawet momentami może nam zastąpić lustrzankę. Takie mam oczywiście zdanie. Sama aplikacja aparatu świetnie tutaj pod względem ergonomicznym zaprojektowana. Tutaj po lewej stronie mamy różne funkcje. Możemy sobie zmieniać tryby, mamy m.in. tryb automatyczny, profesjonalny, wybieranie pola ostrości, czyli albo mamy wyostrzony przedmiot z przodu, albo z tyłu. Zdjęcia panoramiczne również bardzo fajnie są łączone panoramy, nie ma żadnych jakichś takich przerw i również te zdjęcia dobrze wyglądają. Powolny ruch, czyli możemy sobie robić nagrania w slow motion. Szybki ruch, czyli takie przyspieszone nagrania. Wirtualne zdjęcie to jeśli weźmiemy sobie jakiś przedmiot i możemy go sobie zdjęcie tak właśnie naokoło w taki sposób zrobić i potem to software'owo możemy sobie przeglądać. No i na końcu mamy również opcję pobierania większej ilości trybów robienia zdjęć. Tak więc tak wyglądają moje pierwsze wrażenia na temat Samsung Galaxy S6. Muszę Wam powiedzieć, że to jest niezwykle udana kontynuacja serii S, przede wszystkim dlatego, że telefon jest świetnie wykonany. Tak naprawdę wszystko jest tutaj świetne, poza baterią. Niestety bateria tutaj mnie niestety zawiodła, ale szczerze mówiąc tego się spodziewałem po pojemności 2550 mAh, z tego co pamiętam. Tego się po prostu spodziewałem, że tutaj wyniki pracy na baterii nie będą zbyt porywające, a cała reszta naprawdę wydaje mi się, że na razie większych wad w tym urządzeniu nie dostrzegam. Dobra, tak więc myślę, że w pierwszych wrażeniach to będzie na tyle. Zapraszam Was na omówienie nakładki TouchWiz, a potem na końcową recenzję Samsunga Galaxy S6. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was, na razie.